To herbata imbirowa, jedna z moich ulubionych. Nie wiem jak wy, ja nie lubię imbirowej, ponieważ jest bardzo ostra. Dajcie znać, czy wy lubicie. Chyba też ją teraz polubię. Aha, chciałam zapytać cię o mamę. Jak się czuje? O wiele lepiej i wkrótce mają ją wypisać. Rozważam zorganizowanie dla niej przyjęcia powitalnego. Nie. Czemu wszyscy robią tu przyjęcia? Na każdą okazję. Wysłał ci emotkę serduszko. Jej, impreza! Twoja mama wychodzi ze szpitala. Impreza! Dostałaś awans w pracy. Impreza! Zerwał z dziewczyną. Impreza! Matka Eryka uprawia jogę nago z wszystkimi. Impreza! Serio? Bez powitalnego, nie powitalnego, a raczej dzięki Bogu, że żyjesz. Brzmi dobrze. Pomyślałam sobie, że pewnie miło będzie jej spędzić czas ze znajomymi i rodziną tak, po tak traumatycznym doświadczeniu. Jest małe ale. Ona ma męża i kochankę. Więc tak jakby przyjaciele i rodzina, no niekoniecznie. Zgadzam się, na pewno będzie zachwycona. Zastanawiałaś się już nad miejscem? Myślałam o zorganizowaniu przyjęcia w barze. Serio? Po co restauracja i czemu domek na wsi? Co masz na myśli? Sama wspomniałaś, że po wypadku pewnie wolałaby prywatne spotkanie z osobami, które są jej bliskie. Trudno będzie zadbać o intymną atmosferę w barze, chyba że chodzi o bar Krajga. W sumie masz rację. Zresztą mama raczej nie powinna mieszać leków z alkoholem. A czemu od razu alkohol? Mogłaby się wody napić. Myślę, dobra, w domku na wsi może być. Chcesz wynająć coś przez Airbnb? Tak, możemy sprawdzić w apce, co jest dostępne. Are you kidding me? Domek na wsi? Czy wy sobie zdajecie, jakie to jest sprawa z tego, jakie to jest w Gwizdowie? To znaczy obok mnie jest wieś, ale ona jest bardziej miastem niż wsią, ale z tytułu wieś, a wygląda jak miasto. Ale o jakiej wsi mówimy? Wyjmujesz telefon i zaczynasz przeglądać różne oferty. Niestety wszystkie miejsca, które wpadły ci w oko, są już zarezerwowane. O rany, trzeba było zaklepać coś dużo wcześniej. Jakby dużo wcześniej oznacza czasami 2 miesiące wcześniej. Nie mogłaś przewidzieć 2 miesiące temu, kiedy się de facto wprowadziłaś dopiero do mieszkania, że twoja mama będzie miała wypadek. Jakby logiczne. Chyba musimy wybrać jakąś inną miejscówkę. Myślałam o zorganizowaniu przyjęcia w restauracji. Ja pierniczę. Serio, restauracja? Najnudniejsze miejsce na świecie. Przepraszam, że to mówię, ale ja osobiście nienawidzę restauracji. Jakby dla mnie są to miejsca zbyt nudne, zbyt dostojne. Ja też jestem niska, nie mogę chodzić w sukienkach, więc Samo przez się. Mówi. Elegancko. Wiesz, w sumie jednak nie chodzi mi o elegancję. Dlaczego? Mama nie chciałaby niczego tak oficjalnego. Dom moich rodziców odpada, tak samo jak ich pokoje hotelowe. A gdybyśmy zorganizowali przyjęcie u nas w mieszkaniu, to była moja pierwsza myśl. Serio, daliście mi 3 opcje tylko po to, żebym się podenerwowała? Naprawdę takie rzeczy mnie denerwują. Wiem, jestem chora. Jeśli masz coś przeciwko temu, to nic nie... No daj spokój, jak mógłbym powiedzieć nie, kiedy chodzi o przyjęcie dzięki Bogu, że żyjesz. Jeszcze powiedzcie, że taki szyld wywieźcie nad drzwiami. Dzięki Bogu, że żyjesz. To jestem... Jedziemy z tematem. Swoją drogą ostatnio na Sheinie wypatrzyłam zajebiste balony dinozaura. Kupiłabym takie. Nawet na taką imprezę. Dzięki, Colin. Jesteś najlepszy. Czujesz ekscytację na myśl o planowaniu przyjęcia niespodzianki dla mamy i szybko przygotowujesz listę potencjalnych gości. Chyba udało mi się skontaktować ze wszystkimi jej znajomymi przez jej media społecznościowe. Dzięki Bogu za współczesną technologię. Masz dostęp do konta mamy? <clears throat> Mam nadzieję, że się pojawią. Nie każdy da radę dotrzeć do San Francisco w tak krótkim czasie. Czemu robisz coś, co jest nierealne do zrealizowania? Kiedy docierasz do końca listy, orientujesz się, że przez cały czas odkładałaś poinformowanie dwóch osób. Kogo zaprosić? Tatę czy Howarda? Może wypadałoby ich obu? To jest to, o czym wspominałam. Opadasz na łóżko, bijąc się z myślami. Co mam zrobić? Rzucić monetą? A może zapytać wróżki? Zapytaj Colina. Zaprosi ich obu. Ach, że też muszę być zawsze taka taktowna. Wiem, że zaproszenie ich obu może doprowadzić do konfliktu, ale przecież tak wypada. W ten sposób przynajmniej będą fair wobec wszystkich. Może spotkanie we trójkę będzie dla nich okazją do wyjaśnienia sobie pewnych kwestii. Zadzwoń do ojca, bo jednak ojciec to ojciec. W takim razie zadzwonię do taty, ale lepiej nie wspominać, że zapraszam też Howarda. Nie chcę, żeby z tego powodu zrezygnował z przyjścia. Pewnie się wścieknie, że to przed nim zataiłam, ale konsekwencjami będę się przejmowała później. Cześć, kochanie. Cześć, tato. Zastanawiałam się, czy miałbyś czas przyjść na przyjęcie niespodziankę dla mamy? Spotykamy się u mnie w mieszkaniu. Oczywiście, będę na pewno. Świetnie, to do zobaczenia. Do zobaczenia, kochanie. I teraz do Howarda, okej? Zadzwońmy do Howarda.
Otwierasz Messengera i dzwonisz do niego. Po kilku chwilach mężczyzna odbiera. Starszy pan i ogarnia Messengera. To ja dopiero, nie wiem, z miesiąc temu zaczęłam, dobra, dla was, jak to widzicie, 2 miesiące temu ogarnęłam, że można sobie Messengera wyciszyć. Brawo ja. Aria. Hej Howard, wiem, że to dość niespodziewane, ale organizuję przyjęcie niespodziankę dla mamy w swoim mieszkaniu i chciałabym wiedzieć, czy przyjdziesz. Ale zdziwiony. Na chwilę po drugiej stronie zapada cisza. Howard? Wybacz, po prostu zaskoczyłaś mnie tym zaproszeniem. Bardzo mi miło, że o mnie pomyślałaś, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Będzie też mój tata, jeśli to o niego się martwisz. Nie wiem, czy zaproszenie was obu to właściwa decyzja, ale chyba tego chciałaby mama. Aha, w takim razie na pewno się pojawię. Dziękuję za zaproszenie, Aria. To wiele dla mnie znaczy. Nie ma za co. Zaraz przyślę ci adres. Do zobaczenia. Oddychasz z ulgą, wstajesz z łóżka i przeciągasz się lekko, czując się, jakby ktoś zdjął ci z piersi ogromny ciężar. Wreszcie mogę skreślić to z listy zadań. W sumie nie było aż tak trudne, jak mi się wydawało. Mogę przejść do kolejnego punktu przygotowania się na wieczór, czyli strój. Wybierzmy jakiś ładny strój, by świętować powrót mamy do zdrowia. Bingo! Skąd ja wiedziałam, że będziemy marnować diaksy? Uuu! W związku z tym, że u naszych postaci nie widać nigdy dołu, to wezmę ten strój, bo bardziej mi się podoba. Co to za włosy? Jakie ładne. Ale nie, mimo wszystko szalejemy. <coughs> Przepraszam. Idealnie. Widać, że się przyłożyłam, ale z drugiej strony udało mi się nie przesadzić. Nie wiem, czy założenie... Sorry, miałam jakiegoś włosa na języku. Nie wiem, czy założenie siatki na siebie było nieprzesadzeniem, no ale nieważne. Twój plan jest w toku. Odebrałaś mamę z hotelu i zabierasz ją do siebie na babski wieczór mamy z córką. Kiedy wchodzicie po schodach do mieszkania, mama uśmiecha się do ciebie. Wiesz, bardzo się cieszę, że chcesz spędzić ze mną trochę czasu. Bardzo to miłe. Daj spokój, mamo. Chodź, wejdziemy do środka i zaraz zrobię ci kawę. Brzmi świetnie. Mina twojej mamy po otworzeniu drzwi sprawia, że żałujesz, że nie miałaś pod ręką telefonu, żeby zrobić jej zdjęcie albo tego nagrać. Ojej, Aria, nie wierzę, że zorganizowałaś dla mnie coś takiego. Dobrej zabawy, mamo. Zasłużyłaś na to. Odsuwasz się na bok, żeby zrobić miejsce tłumowi gości, który otacza twoją mamę, gratulując jej szybkiego powrotu do zdrowia. Postanawiasz dać im trochę czasu. Kiedy rozglądasz się po pokoju, zauważysz Erika. O, ładna bluza, sweter. Pewnie ukrywał się przed swoją matką i przypadkiem trafił na przyjęcie. Chwilę później dostrzegasz swojego tatę stojącego w rogu i wyglądającego na dość skrępowanego.
W dłoni trzyma szklankę z whisky. Podchodzisz bliżej. Hej, tato, cieszę się, że przyszedłeś. Aria, dziękuję za zaproszenie. Wesoły ton jego głosu szybko nabiera ponurego brzmienia. Mogę o czymś z tobą porozmawiać? Jasne, tato. Coś się stało? Ojciec wzdycha. Po prostu nie wiem, czy twoja mama i ja powinniśmy dalej tkwić w małżeństwie, skoro tak się od siebie oddaliliśmy. Może byłoby lepiej, gdybyśmy zostali przyjaciółmi. I to jest piękna decyzja, bardzo dorosła, dojrzała. Muszę się napić, sorry. Słowa ojca psują ci humor. Jak mam na to zareagować? Poproś, żeby to przemyślał i się nie spieszył. Jakby uważam, że dla nich nie ma ratunku, jeżeli chcą się rozstać, proszę bardzo, niech się rozstają, byleby nie krzywdzili siebie ani nikogo dookoła. I wolę na te tematy nie wchodzić, ponieważ z rozwodami to ja mam w życiu bardzo, bardzo ciężko i w sensie za dużo ich jest i za dużo z nich wywołało na mnie jakiś wpływ i przez to mam uraz. Tato, błagam, nie spiesz się. Wiem, kochanie, po prostu nie podejmuj pochopnej decyzji. Oboje się już zdradzają na prawo i lewo. To ma być pochopna decyzja? Aria, czy ty się słyszysz? Rozważ wszystkie za i przeciw, zanim coś postanowisz. Dobrze? Obiecaj, że zrobisz to dla mnie. Ojciec przez chwilę wpatruje się w płyn w swojej szklance. Obiecuję. Pochylasz się i obejmujesz go mocno. Po prostu zależy mi, żebyście zrobili wszystko, co się da, żeby ratować swoje małżeństwo. To wszystko. Ale jeśli się nie uda, chcę, żebyś wiedział, że między nami nic się nie zmieni. Zawsze będę twoją córką. Słyszysz, jak tata pociąga nosem. Nigdy nie będę żałował, że ożeniłem się z twoją mamą, bo dzięki temu mamy ciebie. Kocham cię, tato. Ja też cię kocham. Nagle rozlega się dźwięk dzwonka i Erik rusza otworzyć drzwi. Na progu stoi Howard. Tam, tam, tam. Sorry. Musiałam. Po prostu chciałam, żeby, wiecie, otwiera drzwi i tu takie burze z piorunami, światło gaśnie, świeci się, wiecie, miga i w ogóle. Ale, i on tak zdejmuje parasol, nie? Ale ulewa. Widzieliście coś takiego? Dawno nie było w San Francisco. Byłby to fajny, fajny element takiego oderwania. Przepraszam cię, tato. Podchodzisz do Howarda, który kieruje się w stronę twojej mamy. Hej, jednak dotarłeś. Tak, przepraszam za spóźnienie. Nie mogłem wyjść z pracy, dopóki nie dokończę projektu. Nic nie szkodzi. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił. Odchodząc, mimo wszystko trochę się niepokoisz. Och, co ja narobiłam, ale niezręczna sytuacja. Wiecie, co wam powiem? Czuję się jak na moich urodzinach 18. Zaprosiłam całą rodzinę. Problem jest taki, że O ile rodzina po stronie pewnej jest bardzo zgrana, to po drugiej stronie już nie do końca i właśnie tego się obawiałam i się śmiałam kiedyś, że jak będę urządzać wesele, to niedzielę zarezerwuję dla jednej, a na przykład sobotę dla drugiej części rodziny. Oczywiście wszystko humorystycznie. Mówię tutaj tak zupełnie, żeby się pośmiać. Mi nie było do śmiechu, ale pamiętajmy, uśmiech, nawet jeżeli nie jest to... Po prostu wiecie, to jest ta chęć dogodzenia wszystkim wbrew sobie. Tak samo jak ja chcę dogodzić widzom. I wiecie, czego się obawiam? Że z YouTube'em stanie się to samo, co ze szkołą, czyli w pewnym momencie będę miała tego za dużo, że muszę i znienawidzę nagrywać i będzie nienawidzę tego, nienawidzę tego i będę to robiła na siłę, aż w pewnym momencie przestanę to robić. Tego się obawiam. Właśnie dlatego nie lubię, kiedy pytacie, kiedy jakaś tam seria. Jak będzie, to będzie. Obiecuję, że w tym roku się przykładam do robienia serii. Dajcie mi najpierw skończyć szkołę. Czuję się, jakbym siedziała na tykającej bombie, czekając, aż wybuchnie. Nie wiem, czemu uznałam, że ściągnięcie tu całej trójki to taki dobry pomysł. Wcale tak nie jest. Twoja matka wygląda na zaniepokojoną tym, że jak może rozwinąć się ten wieczór. Lepiej z nimi porozmawiam, zanim zdążą coś odwalić. Łapiesz Howarda i tatę i ciągniesz ich za sobą w kąt pomieszczenia. Stojąc obok nich wyczuwasz wiszące w powietrzu napięcie niczym suchy stos czekający na iskrę. Co mam powiedzieć? Postaw sprawę jasno, żadnych awantur. Dobra. Przybierasz swój najbardziej surowy ton i przemawiasz do nich obu. Która jest godzina? Bo jakby mam mało czasu na nagrywanie, bo jeszcze muszę zrobić jedną rzecz. O kurde, mam tylko 5 minut, nieważne. Nie zamierzam tego powtarzać. Macie dzisiaj obaj zachowywać się jak na dorosłych przystało. Słucham? Wszelkie personalne niesnaski zostawcie sobie na kiedy indziej. Dzisiaj sobie ich nie życzę. Jeśli chcecie okazać mamie wsparcie, odłóżcie antypatię na bok i zadbajcie o to, żeby dobrze się bawiła. Mężczyźni piorunują się nawzajem wzrokiem. Okazywałem wsparcie swojej żonie poprzez moją obecność, dopóki ten głąb nie wparował tutaj i nie zaczął... To jest to zawsze, nie? Powiesz człowiekowi nie panikuj, on zacznie piszczeć z przerażenia. Powiesz zachowuj się jak człowiek, nie? On zacznie się zachowywać jak dziecko. Może dorosły człowiek, o.